Mnie potrzebuje, ale nie mogłem jej pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów. Zacząłem codziennie brać lek Neurobion Advance, żeby złagodzić te objawy. Zawiera on witaminy B1, B6 i B12, które aktywują, regenerują i chronią nerwy. I znowu mogę pomagać.
Powiedz tak zdrowszym nerwom. Neurobion Advance.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ostatnio idę gdzieś tam z panem na spacer, idę, idę, idę i nagle myślę do pana, panie, dokąd? Przecież do Lidla trzeba. Tam Lidlowy program oszczędnościowy, a w nim bonusowe wtorki, Lidlowa super piątka i gratisowe środy. I jeszcze tania sobota i kupony Lidl Plus i promocje takie, że szarpałbym jak nogawkę. Więc panie kochany, chodź pan gdzie chcesz.
Ale prawdziwe zakupy to ty rób w Lidlu.
Zakupy robię w Lidlu.
50 to dobra cena.
Let's be gentlemen.
Zaokrąglijmy do 3.
Let's round it down.
Wiem, że przy takiej cenie mogę go uratować.
£3,000.
Co ty na to?
Otherwise, I would.